Hej, cześć wszystkim, w kolejnym odcinku zagrajmy w Knights and Merchants z kampanii Imperium Zniszczone i dzisiaj kontynuujemy sobie misję naszą trzecią, która dosyć już długo się ciągnie, ale mam nadzieję, że jakoś już niedługo uda nam się skończyć, bo bodajże już chyba 40 minut to nagranie będzie trwać z tej misji trzeciej, no ale powolutku sobie jakoś tutaj postępujemy naprzód. I liczę, że to się uda jakoś, no, pomyślnie ukończyć. Dobra, tutaj widzę, że są pomocnicy jacyś. Ja tak nie chciałem. No dobra, pokonaliśmy wroga. No, tutaj widzę... Dobra, nie wiem, czy to szturmować, czy nie. Najwyżej cofniemy sobie czas. Ale no jakoś to trzeba zrobić. I się tutaj przedostać do tej mieścinki tutaj. Widzę, że tutaj to był taki, no nie wiem, punkt obrony. Jakiś taki patrol też. Znaczy, nie wiem, jak to nazwać, no. Miejsce, które zapatrywało w żywność wszystkie oddziały wroga. Ja sobie tutaj zniszczę te budynki. Mam strasznie dużo tych pachołków. Nie ma co tutaj ukrywać. I niszczenie tych wież, no, przebiega bardzo szybko. Dobra, tutaj mały oddział został, który myślę, że nie będzie sprawiał problemu, no bo są tylko żołdacy i jacyś marni łucznicy, którzy no raczej powinni paść bardzo szybko. Dobra, tylko jak tutaj wszystko wygląda u nas w mieście? Na pewno potrzebujemy jeszcze rekrutów kolejnych, bo no jak widzicie, dosyć sporo możemy jeszcze tutaj wojsk sobie stworzyć. A one na pewno nam się przydadzą, no bo przecież jeszcze bardzo długa droga przed nami. Tak mi się wydaje, bo została większa, no mniejsza pół, czy nie mówi się połowa, mniejsza część mapy już została przed nami, ale wciąż sporo. I trzeba jakoś postępować na tą północ w miarę skutecznie. Skąd ten gość się tutaj wziął? No proszę, nie spodziewałem się tego. Wczytajmy sobie, nie wiem, o minutę, dwie. Nie spodziewałem się tego wroga w tym miejscu, że on będzie atakował mnie. I to jest dla mnie, no nie małe zaskoczenie. Dobra, rekruci tu się już jednak dalej, no, tworzą, szkolą. Co w takim razie zrobimy? No na pewno toporników, bo topornicy chyba lepiej się sprawują niż ci rebelianci na tych naszych toporników. Chociaż wciąż są słabi, to jednak mi się wydaje, że mogą więcej zrobić. No i tak, nadchodzi tu jakiś atak, rzeczywiście. To jest dla mnie niemałe zaskoczenie. Szczerze się tego nie spodziewałem.
Ale myślę, że jeśli jestem na to przygotowany już, ustawiony mam oddziały w odpowiednim kierunku, to myślę, że odeprzemy atak wroga bez problemu. Chociaż jest on dosyć spory, prawda? Ale mimo wszystko tak, trochę mamy straty w tych naszych pachołkach, ale myślę, że sobie poradziliśmy nawet spoko. Wnioskuję właśnie z tego względu, że jednak tutaj jakieś rekrutacje przebiegają u wroga, no bo skoro atakuje nas, to znaczy, że wysłał jakieś dodatkowe oddziały, które tam sobie no, wyszkolił. Dlatego też, no nie wiem, wyrekrutuję jeszcze troszkę tych żołdaków i pójdziemy sobie na tych piechurów z lancą, którzy no powinni zostać rozbici dosyć sprawnie. Poczekam, aż tutaj jeszcze zostanę nakarmione te jednostki do końca. Nie wiem, tymi możemy sobie udać się, nie wiem, gdzieś tutaj dalej na północ, pozwiedzać sobie ten teren, bo nie wiem, gdzie tu jeszcze wroga mógłbym oczekiwać. Jest to dosyć spora mapa i jest strasznie dużo tutaj do po prostu załatwienia przeciwników. Tutaj widzę kolejnego, który się ustawił w tym miejscu, tylko nie wiem, czy to on ma jakiś tutaj żywicieli, w sensie czy ten żywiciel, którego zniszczyłem w tym miejscu, należał właśnie, ten oddział należał do niego, ale to się zobaczy. Na razie ich nie będę atakował. Może one same wyginą, mam nadzieję taką. No i lecimy na tych piechurów z lancą. Było ich dosyć sporo, ale ja tu sobie z tymi moimi pachołkami poradziłem bez problemu. I dalej sobie ciśniemy w naszych żołdaczków. O kurde, tutaj widzę, że jest grubsza sprawa, kolejny most jakiś. Dobra, tam nie oczekuję, że stoją tam jakieś oddziały, więc sobie już pójdę tutaj tym mostem. O kurde, kolejny przeciwnik, to tym razem jakiś żółty. Sporo ich jest na tej mapie, muszę to przyznać. Sprawiają mi niemały kłopot. No ale mam nadzieję, że to już ostatnie jednostki.
Twoi żołnierze są atakowani.
O, źle tutaj to rozegrałem, bo nie mam pachołków ze sobą.
Twoje oddziały są atakowane.
Cofniemy sobie 2 minutki. Już wiem, co tutaj się znajduje i tam są kolejne oddziały. No nie wiem, pójść jeszcze tutaj, jak ci się uda. Dobra, teraz tak powolutku ruszymy tymi żołdakami, żeby oni tam nie wpadli na te oddziały. Tak samotnie, tylko z pomocą pachołków tutaj sobie podejdziemy do nich.
Twoje oddziały są atakowane.
No tak, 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 wiem, że tutaj zginęły. Dobra, spoko. Wow, tak patrzę, że chyba złoto mi się kończy tam w spichlerzu, a tych oddziałów wroga jest wciąż dosyć dużo, kurczę, no. Jestem naprawdę zaskoczony.
Do usług.
Wielkością tych wroga. Tutaj barbarzyńców nawet wysłał na nas. To już jest grubsza sprawa. Ale czemu wy tak stoicie głupio? Nie no, znowu straciłem niepotrzebnie jednostki. W bardzo głupi sposób i teraz nie wygram chyba tego. Muszę to wczytać. O 2 minuty chyba. Na pewno o 2 minuty. Dobra, w ten sposób. O, tak powinno wyjść.
Rozkaz. Tak, wodzu.
To wszystko.
Drogę.
Jakoś teraz tak się ustawić w ten sposób, żeby poczekać sobie idealnie na tego wroga. Mam nadzieję, że on wyjdzie. I nie będę musiał na niego zbyt długo czekać. Co tutaj się dzieje? Muszę ruszyć te oddziały, czy jak to wygląda? No nie wiem czemu. Wcześniej ruszył, a teraz nie. To jest coś nie tak tutaj. I nie wiem, czego to jest wina. W ogóle jak on tędy przeszedł? Aha, bo to jest przejścia są takie. O kurde, tych oddziałów jest mnóstwo. A to już są chyba ostatnie jednostki, tak. Tak to chyba na to wygląda, że to już się kończy mapa. I więcej tutaj wrogów już nie powinienem spotkać. No więc chociaż taka optymistyczna wiadomość z tego wszystkiego. Zostało nam 240 sztuk złota, to nie jest dużo. I dobra, najpierw sobie załatwimy tych lżejszych przeciwników, tych żołdaków naszych.
Słucham? Tak jest.
I mam nadzieję, że tutaj sobie jakoś z tym poradzimy.
Tak, wodzu.
I nie będą oni stanowić problemu. No tak, sobie dosyć łatwo tutaj ich pokonaliśmy. Tylko tutaj głupią, nie chciałbym stracić też jednostek, bo... Dobra, tutaj są jeszcze topornicy. Uuu, źle wpadłem. No nie, 2 minuty, to słabo, bo muszę będę <laughs> wczytać, jeszcze musiał tą walkę całą. Dobra. Niech oni się cofną.
Słucham?
Podejdziemy tymi pachołkami. No i teraz powinno się łatwo ich wybić. I ciśniemy na tych pachołków szybciutko. W ten sposób cofamy jednostki. No i dobra, chyba szykuje się to wszystko ku końcowi. Już widzę, że to są ostatnie już... Znaczy, to są już ostatnie oddziały wroga, więc powinno pójść gładko. Lecimy sobie oczywiście w toporników, bo oni są najskuteczniejsi przeciwko tym wszystkim oddziałom, które tutaj wróg posiada. No i reszta to będą sami pachołkowie, bo potrzebujemy dużo jednostek, które będą nam strzelać do wroga. To jest oczywiste raczej. No i cóż, będzie chyba wszystko przebieg. No, powinno się nam udać, bo tutaj chciałbym jakoś wyciągnąć te jednostki i myślę, że wtedy łatwo pokonamy wroga. Tylko zobaczmy jeszcze raz, jak to tutaj wygląda. Dobra, dobra. Cofnijcie się, cofnijcie. Aj, debile, no. Słabiutko, że tak wpadli, no.
Te jednostki już idą, tak? Tak, idą. Dobra, to jak tutaj zajeść tego gościa od tyłu? Nie mam za bardzo pomysłu na razie, ale spokojnie coś się wymyśli. Na przykład w ten sposób można to będzie zrobić. Nawet się nie spodziewałem, że przez tą rzeczkę będzie można przejść. A tu jak się okazuje, da się. Aha. Dobra, to skoro wpadłem tutaj, to już lećmy na tego gościa. Może jakoś to wyjdzie mimo wszystko. Dobra, podchodzimy teraz w ten sposób. No i lecimy na gościa, musimy się z nim zderzyć jak najszybciej, bo tutaj łucznicy nas wystrzelą po prostu. I to w bardzo prosty sposób, pewnie. Dobra, jeszcze jeden oddział. I ciekawe, jakbym tutaj przeszedł od tyłu, zaszedł te jednostki znajdujące się na moście. Ciekawe, czy tak się da. Myślę, że da się, bo raczej nie powinno być z tym żadnego problemu. Dobra, tutaj też łatwo się tych jednostek pozbyłem. I teraz trzeba się ustawić do obrony chyba. Bo tutaj wróg chce mnie zaatakować. O właśnie, dobra. To chyba były ostatnie jednostki z tego mostu, więc nawet spoko to wyszło. Jeszcze jeden oddział, ale to nie ma problemu chyba. Tylko że znowu żywność potrzeba. Żywności dla naszych jednostek, ale spokojnie mamy tyle zapasów, że to raczej nie będzie problemu z tym.
Moi żołnierze są atakowani.
Tylko że dalej można sobie rekrutów, bo nie wiem, czy moje oddziały starczą, by pokonać te trzy oddziały toporników. To jest dosyć sporo i myślę, że może być z tym mały problem. Dużo tych oddziałów, skąd on je bierze? Nie mam pojęcia. I ci pachołkowie jeszcze nie zginęli, to jest ciekawe dosyć. Myślałem, że już z głodu powinni umrzeć, a tu nie. No i ciekawe, czy moi tak zdążą pomocnicy dostarczyć tego jedzenia. Bałem się, że może być jednak troszkę za daleko dla nich, ale widzę, że dadzą sobie radę. Dobra, co tutaj można zrobić? Coś mało tych toporów, wiecie? Nie wiem. Wyłączę te lance z produkcji, bo są naprawdę zbędne w tym przypadku. I wrzucę sobie topory, bo to tak naprawdę jest potrzebne na ten moment. Nic innego. No, jeszcze łuki, ale łuki to nie stanowią tutaj problemu, bo mamy ich dużo i to bardzo dużo. Dobra. Weźcie sobie tak, nie idźcie sami do wroga, tylko ja sobie tutaj poczekam, aż wykarmione zostaną ci żołdacy wykarmieni. I sobie ruszę na to miasto, czy siedzibę wroga, no nie wiem, co tutaj jeszcze można spotkać, ale no domyślam się, że to już koniec, no bo ileż ten wróg może posiadać tych jednostek. Tutaj widzę, że one na pewno zostały teraz zrekrutowane w tym momencie. Uuu.
Ale chyba dam radę. Tak, dałem. Tak, i tu jest chyba siedziba wroga. No, dokładnie, warownia, z której są rekrutowane oddziały. Czyli tak jak się spodziewałem, ten pewnie wróg niebieski też ma tutaj warownię i jakieś takie no centrum swoje. Ale dużo rekrutów było w tej warowni. Nieźle tego było nawalone. Zniszczymy najważniejsze budynki przeciwnika i po prostu ruszymy sobie dalej. Dalej sobie, no, dalej szkolimy rekrutów. Widzę, że tutaj no toporki od razu zaczęły do warowni wpadać, jeśli pracują chyba bodajże 3. Tak, 3 warsztaty płatnerskie pracują na toporki, więc jest dobrze. Jeszcze się rozejrzę, czy tutaj czasem jakichś oddziałów nie ma, ale nie spodziewam się. A może jednak? Spójrzmy. No jeśli tak... Jeśli są... Aha, dobra, on karmi tych pachołków. Nie spodziewałem się tego, bo myślałem, że jednak... A nie, jakieś inne oddziały tam się znajdują. Dobra, ci pachołkowie wymarliby chyba sami, ale ja ich tutaj wybiję, bo jest mi po drodze. Aha, to w ten sposób wygląda. Dobra, wiecie co zrobię? Oni sobie tam wyginą spokojnie. Ja ich nie będę ruszał.
Usług!
Przejdziemy sobie pachołkami troszkę do strony naszej bazy. A wybiję po prostu tego pomocnika jednego, który ich karmi. I problem powinien sam zniknąć. Chociaż zastanawiam się, czy nie zaatakować go po prostu i nie dobić, bo w sumie po co mam tutaj tak stać. Dobra, wlatujemy na niego. Niewielkie straty, a żołdacy są praktycznie... No jako jednostka to są nie warci praktycznie nic, oprócz tego złota, którego zostało mi tutaj niewiele, ale myślę, że spokojnie dam radę teraz przeciwko temu ostatniemu przeciwnikowi, wrogowi.
Tak, panie!
Nie powinienem po prostu tego przegrać, jeśli wywabię go moimi pachołkami. Bo te oddziały nie ruszają w jednym momencie naraz, więc nie powinno być z tym problemu. Robimy tak, 40 pachołków jeszcze do tego, co tutaj mam, to jest ogromna liczba. Co tutaj wiadomość? Król został śmiertelnie zraniony. Król musi przeżyć, aby móc kontynuować swoją misję. O co chodzi?
Aha! Nie wiem, czy przez to, że nie nakarmiłem tego konika, misja nie będzie po prostu nieudana. Więc najwyżej wczytam sobie i przejdę już do końca, ale wy widzicie, jak tutaj rozprawiam się z wrogiem, więc po prostu już nie będę tego nagrywał, dokończę na swój sposób tam. I tyle, no bo nie ma <laughs> sensu, żebym wczytywał od nowa i przechodził to 20 minut gry, a nie wiem, kiedy on padł, ten mój koń. Ciężko też tutaj określić. No nie wiem, bo jak wczytam autosave za 3 minuty. O! Da się chyba. Weźcie go nakarmcie, szybko. O, <laughs> udało się, dobra. To nie będę wczytywał. Znaczy, nie będę musiał od nowa przechodzić. Szkoda, mogliby nazwać, że to jest król czy coś, kurczę, a nie jakieś tutaj takie, nie wiem. Tak to głupio zrobili, nie podoba mi się.
Słucham? Połączyć się!
Że tak nie określili, że ta jednostka jest no najważniejsza, chociaż można było się domyślić, bo była tak eskortowana, nie? Czyli będziemy musieli pewnie w każdej misji ochraniać tego konika naszego, czyli tak jak przypuszczałem po prostu. Nie powinniśmy go stracić nigdy.
Słucham?
No, oczywiście rekrutuję sobie jednego pachołka na potrzeby wywabiania naszego wroga.
Tak.
No i zobaczymy, czy to się uda. Wojska mam na tyle dużo, że powinny one sobie poradzić.
Robi się! Tak jest!
Nie sądzę, żebyśmy to przegrali.
Tak, wodzu!
Zwyczajnie już
Wodzu! Tak jest! Do ataku! Naprzód!
dużo jest tu zrobione.
Gotów! Słucham?
Tak, rozbiję go jak nie wiem co. Nie, nie rozbiłem go. Ale on padnie, musi paść. No, dokładnie. Jeszcze jeden oddział. Dwa? Jeszcze dwa oddziały zostały. Kurde, dużo. Nie spodziewałem się tego. Ale wykorzystam swoje ostatnie złoto. To, no, po prostu wszystko zużyję, żeby go pokonać. Już wiem, że to są ostatnie jednostki. To już nie może być więcej. Oprócz tam paru łuczników, którzy stoją na straży, to nie ma opcji, żeby tam było ich więcej. Tak więc ostatnie szkolenie i zobaczymy, czy to da radę. Ale sporo zużyłem tych jednostek, no zobaczcie, no. 900 sztuk złota miałem na tą misję i poszło praktycznie całe złoto. O z 800 sztuk złota to poszło na jednostki same, to jest bardzo dużo. Ale no innego rozwiązania tutaj praktycznie nie było. Znaczy można było oszczędniej to wszystko rozegrać, ale tak naprawdę się chyba nic nie stało.
Ty wyłącz łuk, rób toporki. Potrzebujemy więcej toporków. One są w tym momencie najważniejsze. O, no i cóż. Do końca rekrutuję. Polecimy z 50 toporów i dorobimy z 30 łuków. Powinno dać radę. Wyłączyłem już teraz produkcję łuków, bo <laughs> 170, których nawet nie zużyję, to jest już nadto. No i dobra. Toporki. Armia ostateczna, która da radę tutaj wszystko pokonać. Musi, bo nie ma innego wyjścia. Nie możemy już tego przegrać. No i reszta pachołków. Tak sobie teraz wyobrażam, jakby to wyglądało, gdybym to wszystko wyrekrutował na starym Knights and Merchants. To już widzę, ta gra by się skraszowała całkowicie. Byłby cały burdel po mapie, wszystkie jednostki by się rozleciały po całej mapie, nie dałoby się tego kontrolować. Dokładnie by tak było. <laughs> Ostatnie, jak widzicie tutaj, złoto w szkole mi zostało. Nic więcej już nie można wyrekrutować. To musi się udać. Nie ma innego wyjścia. Dlatego też robimy pachołka, który będzie wywabiał i no już do końca wyrekrutuję tych żołdaków, no bo
Słucham, panie.
niech to będzie tak porządnie. Niech to wygląda tak solidnie, żebyśmy na pewno dali radę.
Tak, panie.
Bo kto wie, nie sądzę, żeby dało się to pokonać, no ale
Drogę! Tak, wodzu!
kto wie.
Marsz! Drogę! Drogę! Wodzu! Do ataku!
Duże straty są. Ale tak, to już jest koniec. Ostatnie jednostki tutaj toporników. No i wbijamy do miasta, no co się będziemy gramolić z tym wszystkim. Nie ma litości dla naszego wroga. Wybijemy to wszystko po kolei. Łucznicy się skądś jeszcze biorą, nie wiem jakim cudem. Skąd, jak, dlaczego. No ale jakieś tam zapasy były u przeciwnika. Wszystko niszczą ci pachołkowie. Jednak łucznicy, wszystko co strzela w dużej ilości jest niezniszczalne. Na swój sposób, no nie ma co ukrywać. Tutaj jeszcze. O, dwa oddziały łuczników. Dużo ich porozwalali po tej całej siedzibie swojej. Oho, zniszczył mnie jeszcze. No spokojnie damy radę. Zobaczcie, jak ta warownia się topi. Nawet te straty teraz, które mam, to mnie nie obchodzą.
Dobra. Na pewno jeszcze szkołę trzeba zniszczyć i spichlerz, no bo to tradycja. I pewnie do końca jeszcze wroga pokonać, no ale to już nie będzie chyba problem. Ogólnie to chyba było największe miasto, bo ono miało tutaj warsztaty płatnerskie i
Tak jest, tak jest, tak jest! Tak, Robi się, robi się!
ogólnie posiadało dosyć spore to miasto, jeszcze te wszystkie gospodarstwa i chlewy. No całkiem fajnie. No misja taka typowo nastawiona pod... Znaczy tak jak pisali, no trzeba wykurzyć przeciwnika z naszych terenów, więc tutaj się nie można dziwić, że tak wszystko to wygląda. No i jak widzicie, to nie wszystko. Gdzieś ja tutaj jeszcze nie dopełniłem swojego zadania. Nie wiem, w czym problem. Czy to w tych rekrutach, czy o co tutaj może chodzić. Nie wiem, czy ja zostawiłem jakiś budynek militarny, który tutaj nie został zniszczony. No nie wiem co jeszcze. Aha, budynki militarne, no właśnie.
Robi się, robi się!
To może też chodzić o to, że nie zniszczyłem tego budynku płatnerskiego i tych dwóch warsztatów pancerzy. To też jest bardzo prawdopodobne. No bo tak, te jednostki tutaj zabite, wszystko jest wykurzone po prostu. Tutaj zostały same karczmy i winnice. Nie wiem, w czym problem.
Robi się, robi się! Tak!
No dobra, niszczymy. Jak coś, to jeszcze się tutaj rozejrzę, bo nie wiem, może jakieś oddziały się ukryły, czy co, no bo ewentualnie w tym miejscu albo gdzieś tutaj mogły jakieś jednostki się jeszcze schować, ale nie sądzę, no bo czemu miałoby tak być? Ruszyłyby wtedy na mnie jakoś wcześniej już.
Gotów. Czas na żarcie.
Wszystko jest głodne. Ostatnia nadzieja to jeszcze w zniszczeniu tego zamku, znaczy tego budynku, no bo nic innego nie przychodzi mi do głowy. Czy on tutaj idzie? Idzie.
Drogę! Drogę! Robi się! Robi się!
Kurde, no.
Robi się! Tak, wodzu!
Nie wiem, o co chodzi.
Marsz!
Czuję się trochę
Tak jest! Marsz! Marsz! Tak, wodzu! Robi się!
zaskoczony tą sytuacją. Co tu jeszcze można zniszczyć? Czy ja mam wszystkie budynki zniszczyć? Rozwalić, no. Co jeszcze? Nic nie zostało na tej mapie. Dobra, jak coś to sobie będę niszczył, no tylko szkoda czasu, no bez sensu tak nieprzemyślane to wszystko było. Tworzenie tej misji. Przyzwyczaiłem się do tego, że wystarczyło niszczenie budynków militarnych i problem z głowy. A tutaj co? Wszystko muszę rozwalić? Na szczęście zostało mi jeszcze trochę tych jednostek.
I je, no, dokarmiłem, tak więc powinno się udać niszczenie budynków, no ale potrwa to sobie trochę. Najgorsze jest to, że może ja tu jakichś jednostek nie widzę, a one, wiecie, sobie gdzieś tam stoją. Bo ten wróg był takiego koloru, ja wiem, no, srebrnego, to znaczy taki piaskowy, no, który ciężko tutaj zauważyć w tym terenie. Dobra, to lecimy jeszcze tutaj. O Boże, no. Nie, no naprawdę, bez sensu takie latanie. To jest na minus dla tej kampanii. Bo ja rozumiem, no fajnie, no musisz wszystkie budynki zniszczyć, ale bez przesady, no. Pochłania to strasznie dużo czasu, które jest już zbędne, naprawdę. Po pokonaniu jednostek wroga to jest naprawdę bez sensu.
Tak, wodzu!
Niszczenie każdego budynku z osobna.
Atakować! Tak, wodzu! Za mną!
No i o czym tu mówić teraz w takim momencie?
Robi się! Wodzu!
Nie mam pojęcia.
Tak, panie.
Nasz konik przeżył.
Do usług!
Wszystko powinno być w porządku.
Wodzu!
Czy oni przeżyli? Tak, przeżyli.
Usług!
Jeszcze.
Tak! Tak jest!
Ale już na ostatnim winku jadą chyba. Znaczy nie, już nie mają nawet nic w karczmie. A swojego wina nie mogą wykorzystać. Niestety tak to zaprogramowane zostało. Dobra, chwila prawdy. Lecimy do ostatnich dwóch budynków, które no tak jakby powinny się liczyć.
Drogę!
I już nie mam pomysłu, co zrobić dalej. Bo jeśli ta misja nie zostanie uznana za zakończoną, no to będę miał ogromny problem.
Robi się! Marsz! Tak! Atakować! Tak jest!
No i jeszcze nie. Nie wierzę w to po prostu, co ja widzę.
Tak, wodzu! Drogę! Tak, wodzu!
Jak się okaże, że o wszystkim decydowała właśnie ta karczma, to o, będzie ciężko. Normalnie taki rage się włączy. Znaczy nie włączy się, ale no naprawdę
Drogę!
taki zniesmaczony tą misją, że masakra. Oczywiście, zwycięstwo. O kurde, no nie spodziewałem się tego, że tak to będzie wyglądać. Natomiast statystyki przedstawiają się tak, że utraciliśmy 1283 jednostki, to strasznie dużo, pokonaliśmy 1161. Wyszkoliliśmy 905 jednostek, wyprodukowaliśmy 2407 sztuk broni i wyposażyliśmy 753 wojowników. Czas trwania gry 4 godziny 11 minut 5 sekund.
Dobrze, że na przyspieszonym czasie, bo inaczej byśmy byli strasznie udupieni. Tutaj nasze wykresiki oczywiście, standardowo. Domy, miasteczko było duże, mieszkańców dużo. Najwięcej chyba drewna, oczywiście.